Tak wiesz, pocałować w nosek.
Słyszę takie. Szklanka prawie pęka. Trzecie podejście.
Stefanek, a pamiętasz, jak byliśmy młodsi? To ty lubiałeś mnie zawsze przed snem tak ugryźć w uszko.
Ja słyszę, że facet wstaje i wychodzi. Ona za nim.
Stefanek, Stefanek, gdzie idziesz? Gdzie, gdzie? Po zęby.
To jest pierwsza prawda o nas, mężczyznach, dzisiejszego wieczoru. Dziewczyny, my mężczyźni wszystko w swoim życiu tak naprawdę robimy dla was. Nawet zęby. Ale chciałbym, mogę się napić łyczek wody? Nie? Nie, bo jak człowiek tak dużo gada, to zasycha w ustach. Macie też tak? Czy nie? Woda. Słuchajcie, dowiedziałem się, że w Gnieźnie można pić z kranu. Co? Z kranu wziąłem, odkręciłem, patrz jaka żółciutka. Nie, żart, żart. Nie, szklaneczka jest tego. Nie. Nie, specjalnie, nie, kolega mi powiedział, rzeczywiście, mówi, stary, możesz pić, <clears throat> popatrz na mnie. Woda z Gniezna. Woda, żeby nie było, że Pazura pije, panie prezydencie. Woda, proszę bardzo. Kultura, zdrowie. Jezus. Mówiłem, że woda? O wódce bym się tak nie krzywił. Nie, bo ja mam kolegę, który zawsze w takich okolicznościach mówi tak. Kurde, co mi się tak pić chce? Przecież wczoraj tyle wypiłem, ja nie. Nie za długo gadam? Słuchajcie, nie, to ja chcę, dziewczyny, naprawdę błagam, ja jechałem do Gniezna, się zastanawiałem tak, mówię tak, ja naprawdę chciałem te kilka słów prawdy powiedzieć o nas, mężczyznach. Chcę, żebyście, mogę, panowie? Dziewczyny, spójrzcie na mnie. Pierwsza prawda, znaczy druga prawda o mężczyznach. My, mężczyźni, jesteśmy prości, jak budowa cepa. Nawet inicjały mam CP.
Pamiętajcie na całe życie, dziewczyny. Nami, mężczyznami w życiu kierują wyłącznie 4 substancje i 3 kule. Te substancje to testosteron, cholesterol, alkohol i benzyna. A te 3 kule to 2 półkule z przodu, 2 półkule z tyłu i tylko jedna cała na boisku. Mam rację czy nie? To jest wszystko o mężczyźnie. Te elementy są ze sobą absolutnie nierozerwalnie związane. Bo przykład, taki przykład na przykład, żeby był przykład, na przykład, o, mam przykład. Taki przykład. Ulubiony temat kobiet, czyli wiadomo, seks. Pojęcie kobiet o wierności. Kobiety zawsze mówią tak. Ten Stefan bydle, on mnie ciągle zdradza. No a ty? Ja? Ja tak często bywam mu wierna. Dziewczyny, a my mężczyźni, umiemy oddzielić miłość od rozrywki. Bo miłość i seks niekoniecznie muszą iść ze sobą ręka w rękę, ramię w ramię, pierś w pierś, czy coś takiego. To jest właśnie ten testosteron plus alkohol. No i wasze półkule. Ale powiem panom szczerze i paniom, jeżeli żonatemu facetowi coś takiego się zdarzy, to jest dramat, to jest tragedia. Tak czy nie? Ty głupi, nie mów, przecież się wydałeś, nie mów. To jest dramat, ja wam mówię, że jest dramat. Mojemu koledze coś takiego się zdarzyło na wyjeździe integracyjnym. I co, drogie panie, i co? Jego ciało było z Mariolą, ale sercem był przy żonie. 300 kilometrów dalej. Zobaczcie, jaka jest siła miłości. Miłość nie zna odległości. A chłopak cierpiał, wiecie, jak on płakał, jak on łkał, ten mój tu kolega, on tak płakał w moim pokoju, że ja dywan musiałem wyrzymać. On mówi do mnie tak, Cezary, przysięgam ci. Ja się z tą młodą integrowałem. Ja się w ogóle nie cieszyłem. Ja mówię, no co ty? Tak! To był najsmutniejszy orgazm w moim życiu. Ja mówię, no co ty? Tak! Zwłaszcza ten trzeci, wiesz? Dziewczyny. Ja się zastanawiam, gdzie jest pies pogrzebany? My się nie możemy dogadać, bo mówimy innymi językami. W ogóle jest problem. Słuchajcie, zwróciliście Państwo uwagę na to, że Polacy coraz gorzej mówią po polsku. Wiecie, że w tej chwili młodzież w ogóle zapomina mówić po polsku? Młodzież teraz używa języka, uwaga, ogrodniczo-pszczelarskiego. To jest nowe określenie. Ogrodniczo-pszczelarski język. Ja to widziałem na molo w Sopocie. Chodzą takie trutnie.
I bzykają! Oglądają się za odwłokami cały czas. I cały czas tak. Bzz, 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 bzz. No jak pszczółki zapylamy. A dziewczynki dla nas miodzio. Mój kolega, jak to zobaczył w wakacje, zwariował. Mój kumpel w moim wieku. Dychę starszy. Mówi, ja też tak chcę, Czarek, ja też tak chcę. Mówię, uspokój się! Siwa pało! On nie wytrzymał, podszedł do takiej ładnej, młodej, ta dziewczyna miała 25 lat najwyżej. Podszedł do niej i mówi tak. Oczywiście młodzi to tak, a on do niej tak, szpan na klatę. I mówi do niej, chciałbym być ogrodnikiem i uprawiać kwiat twego sekretu. Dziewczyna, takie oczy, nic nie zrozumiała. A ten jedzie dalej. A zalisz poletko twe odłogiem leżące, nijakiej rekultywacji nie zaznawszy. Orki, a dżdżu nie potrzebuje. A ona do niego mówi, Heniu, pogięło cię. Może mam ci KRUS wypłacić, chłopie. Się przechodzi na Braille'a. Dziewczyny, spójrzcie na mnie. Spójrzcie na swoich towarzyszy niedoli. Spójrzcie, my mężczyźni jesteśmy czysta, krystaliczna, spokojna, zrównoważona, lekko czasem prymitywna, ale prawdziwa, naturalna biologia. Każdy mężczyzna dziennie produkuje setki milionów plemników. Czy tego chce, czy nie? I pytam, tu w Gnieźnie pytam, czy to wszystko ma wpływać na jedno konto? Być może tak, ja tylko pytam. Być może tak, to po cholerę banki nasienia są. Dziewczyny, wyprodukujecie jedno jajeczko miesięcznie. No, czasem dwa. To są jaja, wiecie? A my miliard zuchów. Przeczytajcie sobie ostatnie Wprost, jest wywiad z miliarderem. Każdy miliarder wam powie, że środki należy lokować w różnych miejscach. To się nazywa dywersyfikacja inwestycji. Czy wy w ogóle, dziewczyny, zdajecie sobie sprawę, ile przeciętny mężczyzna podczas swego krótkiego życia musi się nakombinować, żeby wszystko elegancko zdywersyfikować? To jest proces myślowy, a nie fizyczny. A wy z taką pogardą mówicie do nas, wy faceci umiecie myśleć, <laughs> tylko jedną głową naraz.
No. Ale jak?